Siema, dzisiaj pokażę wam mega poradnik, mega poradnik. Okej, więc na modowanie kar, tak? To dla wyprztyka nagrywamy. Idziecie sobie tutaj, idziecie sobie tutaj. Idziecie sobie tu. Bo po polsku nigdy nie ma glitchy po polsku, mnie to wkurza. A ja zrobię glitch po polsku, po polskiemu. Dobra, ustawiacie się tutaj. Prawa strzałka, tak, 2P4, dołączacie do Anałaka 2P4. Yes. Wyskakują wam komunikaty 1, 2, 3, 4. Są 4 komunikaty, 3 potwierdzacie szybko, które są na początku, czyli szybciutko, tak pu, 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 a czwartym czekacie 2 sekundy. Uwaga, pokazuję, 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 uwaga. Bra. Czekacie. Pu i teraz. Bum. Uwaga. Pu, jesteście boscy. Zapraszam was kondon do LS-a, który nie zaprosił. Mnie wkurwia. No zaproś mnie.
Nie, nie zaproszę cię tyle te słowa, przepraszam.
Aha, no to kurwa to nie dostaniesz auto. Oj, grzecznie. Dołącz sobie do LS-a, LS Custom.
Teraz czekasz na mnie, aż mi przyjdzie auto.
Spokojnie, jeszcze nawet moda nie wybrałem. Baby. Baby. I w tym momencie wybieracie sobie auto z modyfikacją, którą chcecie, żeby została przeniesiona na kolejne auto. A więc robicie to tak jak ja. Ale nie, nie musicie, ale możecie. Robicie sobie telefon. Robicie sobie telefon. Bierzecie sobie mechanika. Sobie biegniecie. I teraz czekaj, wybieram. O, tu jest jedno auto, zajebiście. Czekaj, co ja chciałem tu przenieść?
O chuj nie
Czekaj, chłopie. Dobra, agencję daj. Comet S2. Jaki on ma kolor?
No skąd ja mam to wiedzieć?
A skąd ja mam wiedzieć? <laughs>
No to twoje auto.
Czekaj. Nie wiem, dobra. Walić to auto. O, Kurumę. Poszalejemy z Kurumą. Szalejemy z Kurumą. Zamawiacie sobie auto modowane. Ty jesteś tu?
Jestem.
Odpalamy sprinta z chłopakiem, ze swoim chłopakiem odpalać sprinta, bo to tylko działa ze swoim chłopakiem. Odpalać sprinta, on dołącza, tylko nie umie.
Nie dołączam.
No dołączasz czy nie?
A oznaczysz mnie mojego Instagrama?
Dobra, dawaj, dawaj. To jest, chłopie, to jest poradnik dla dwóch osób tylko.
Oznaczysz mojego Instagrama?
<laughs>
Dobra. Ale oznaczysz Instagrama.
Dobra, dobra. Lecimy dalej. Dołącza Kajtuś i w tym momencie dzwonicie sobie do mechanika.
I nic nie robicie.
Zamknij się, ja jestem glitcher.
I też, Kajtek.
I macie tego. I se czekacie tutaj na tym. Nic nie robić, czekacie, aż się rozpocznie. Będziecie sobie za ten czas bucha. Jak szef. Dobrze. Następny proces jest bardzo łatwy. Następny proces ogólnie jest bardzo łatwy.
Dobra, proces.
Zamknij się, bo tłumaczę widzom. I w momencie, w którym się zrespicie, czyli będzie 1-0, przytrzymujecie trójkąt, czyli tak to wygląda. 1, 2, 0. Trzymajcie sobie trójkącik, odrespicie się, pykuś. Następnie klikacie dolną lub górną strzałkę, żeby wam się otworzyło mechanik. Wybieracie sobie car, który chcecie. W moim przypadku będzie oczywiście Comet Safari. Tym razem poszaleję sobie. Jedziecie sobie tutaj. Walicie sobie taką bombę w to. Najlepiej zaczynacie sobie odtąd, bo tu jest potem taki fajna, głęboka woda. O tu. Jedziecie sobie powolutku, powolutku, powolutku. I jak będzie czarny ekran, klikacie 1x na auto, x1, pyk. Musicie jeden klik zrobić. Nie możecie spamować, tylko jeden klik. W tym momencie dołączacie. Nie możecie spamić wtedy tam X-em. Jak się wjeżdżacie do wody, jest szary ekran, to jeden raz X i jest G. To musi być te miejsce, odpowiednie miejsce. Wtedy dołączacie do Anawaki jak ja, król parkietu. Taką miałem ksywę w gangu. I pierwszy komunikat accept, drugi anulujecie, ostatni accept. I proszę Państwa, fura zrobiona. Dzięki, jestem totalnym szefem. Tak na mnie mówią dziewczyny. W tym momencie jedziecie sobie, w tym momencie zakończacie sobie sprinta. Żartowałem, bo jeszcze Siusiak se robi auto, bo jest oczywiście wolny, bo jestem tylko pros.
Nie, bo mi się nie zatapia, wiesz?
No wiem, musisz jeszcze raz. Pół bokiem.
Ja mam za wysokie to auto i mi się nie zatapia.
Dobra, cicho, bo nagrywam poradnik, uspokój się.
No Kajtek!
Cisza.
Fura mi się nie chce zatopić.
To ją podtop.
A mogę tam dalej pojechać, czy mi nie zadziała?
Nie zadziała. Nie możesz jej utopić całej. Ona musi się po prostu tak, wiesz, do połowy. Nie możesz tam.
No ale to tam mogę pojechać do połowy.
Wracaj tam, gdzie byłeś znów. Jedziesz szybko. Czekaj, tu mamy widać jak na załączonym obrazku problemy z jednym z oponentów, bo nie ogarniają prostych rzeczy.
Jup. Więc nie ma co się przejmować, zdarzają się.
Chyba mi nie dało. Nie da się zrobić to na tym aucie, wiesz?
Jak... Dobrze, to zakończamy.
I zakończę.
Za późno.
I
Ostatnia próba. Już? Dawaj, bo chłopie muszę...
Cięcie zrobisz.
Nie ma cięcia, to jest chłopie na żywo nagrywane. Żeby ludzie wiedzieli, że tutaj nie ma prób i błędów, to jest ogień. No dawaj, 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 dawaj. Już?
Nie działa to na dalej.
Dobra. Zakończacie sobie anałaką albo kończycie sobie wyścig, macie dwie opcje. W momencie, w którym skończyliście wyścig, najważniejszy proces teraz, żeby wszystko podsumować pięknie, musicie wjechać do tego gościa i musicie zmienić. A, da się uzbroić to auto, nawet nie wiedziałem, ty, aż się podjarałem trochę. Zmieniacie sobie, czekaj, zmieniacie sobie jakąkolwiek część, żeby auto wam się po prostu zapisało.
Robisz?
Ja w tym przypadku sobie zmienię parę, bo na pewno coś tu można poprawić jeszcze. Silniczek full, wydeszki, bogate wydechy. Oczywiście 4 rury, żeby było, że jest grubo. Nadkola. O Jezu, jak to wygląda jak parawan. <laughs> Ale oczywiście wiocha pełną parą lecimy. Osłona reflektorów. Lepiej zakryć, bo wstyd. Maska. O kurde. To na pogrzeb chyba. Oczywiście ten.
Gry komputerowej.
Proste. Może tak. Ej, laski się... Okej. Okej. Damy sobie laski świąteczne. To by mógłbym tu zrobić czerwony mod. Jezu, ale zdupiłem.
To zrobisz jeszcze raz ten auto.
Nie no, gdzie? A co ty? Andrzej.
I ten film to zrobisz jeszcze raz.
Człowieku, to jest filmik, chłopie, dla prawdziwych prosów. Progi rajdowe.
Jeszcze coś robisz, czy nie?
Co?
Jeszcze jakieś auto robisz, czy nie?
No oczywiście, że robię, chłopie. I w tym momencie fura jest wasza finalna, ładnie zrobiona. I no ogólnie, no i zajebiście, no i pokczamp. Wszystko działa. Look this. Pokczamp. Pozdro. Tak, muszę zrobić tak, muszę zrobić profesjonalne pozdro. Pozdro.